Nie, ale wiesz czego nam za dużo respi? Wiesz czego?
Skrzynek.
Stacji. Opie stacji. Za dużo stacji respi. Gdyby nie te stacje, to byśmy pewnie znajdowali, kurde, fajnie dużo różnych konstrukcji. Ale znajdujemy stacje.
Gdyby nie te stacje, to wiesz co?
Co? No?
To byś miał coś.
No. No tak. Ty. Wiesz co? Wiesz co?
Aikido.
Weź napisz moda na usunięcie skrzynek.
Ja... Aha.
Straciłeś stary pół samochodu.
Na razie zrobiłem moda na demontaż kół.
Dobry mod, dobry mod. Trzyma się? A tu jeszcze jedno koło. Dobrze jest.
Ty czemu nam kolor zniknął z kół?
No. Nie no, mamy kolor na kołach.
Nie no, po prawej mamy zielone, a tu...
A, bo tak malowaliśmy. Nie starczyło nam farby na dwa.
No ja nie malowałem kół.
No, malowałeś, malowałeś.
Ja kół nie malowałem.
Malowałeś, malowałeś. Brakło nam farby na dwa.
Kurde, nie malowałem.
No. Gościu, bo się przysunę.
Spadaj!
No. Rozkraknął się.
Ty widzisz ten dom po prawej?
Gdzie dom po prawej? Ja nic nie widzę.
No nie masz tu domu po prawej?
Nie, nie mam domu. Daleko tam, daleko, daleko, daleko przy drodze jest coś.
Nie, no tu.
No nie mam. Tam daleko, daleko, daleko przy drodze jest, ale tu nie ma.
Ej, umarłem!
Co się z tobą stało?
Nie wiem. Umarłem i po mnie auto przejechało.
<laughs> A z głodu nie padłeś?
Nie, no raczej nie.
Stary, nie mogę teraz skręcać, muszę wysiąść.
Zaczekaj na mnie.
Gdzie jesteś? Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Widzę cię, biegnę.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Widzę cię, widzę.
Ty, co mi tak samochód obróciło? Że siadży, aż się przechyliło, ty.
Dawaj, dawaj. Bo ja mam ciężką duszę.
<laughs> No jest, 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 mówiłem o tym.
Ty tam coś jest w oddali, widzisz?
Pana te zawieszki fajne w ogóle, chłopie. Fajne. Nie, no wystrzeliłeś zawieszkę właśnie w tym momencie, stary, drugą zawieszkę wystrzeliłeś.
One już nie pachną, zużyte są.
No nie pachną.
Znalazłeś na śmietniku jakieś zawieszki zużyte i zawiesił w samochodu wsadził.
Stary! Nie by... One były na półce w sklepie, to popie...
Tak, tak. Ja już to widzę, jak u ciebie jest na półce, kurde. Idziesz, ostatnio też. Idziesz miastem, patrzysz, o, kawałek kebaba. Wezmę w śmietniku.
Nie, nie mów tak, bo... Nie, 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 ja tak nie robię, ale kurde...
Znalazłeś zawieszki, nie wiadomo kto gdzie to ci trzymał.
Chłopie,
A jak ktoś sobie gacie się odświeżał tym.
w opakowaniu było, kurde, świeże, nieruszone, to jak?
Nie wiesz, czy to było świeże. Ja też mogę zużyć i wsadzić do opakowania.
Nie, nie możesz, bo nie masz opakowania.
O!
Co to jest? Drive-thru, drive-thru, ojeju, najbardziej useless budynek.
Ty, ale garbownik tu stoi, w sensie garbus.
Garbownik to sobie może być, ja tam garba nie chcę.
To!
Kurde, otwieram drzwi, a chłop tu robi moonwalka. W sensie on, jak Michael Jackson robił tak, nie?
No.
Że on stopy se przyspawał i się tak wychylał do przodu, nie?
No, no.
To ten zrobił tak samo, tylko że do tyłu.
<laughs> Zostaw go, zostaw go. Zamknijmy to, zobaczmy, czy coś tu jest, jak nie ma, to idziemy stąd. Niech sobie będzie, bo u mnie on patrzy w niebo, więc...
No u mnie też.
No, no to czekaj, to
I się tak wygiął, tak kurde śmiesznie.
bo on się pewnie modli, nie? Patrz, patrz, pa.
Ta, nasikaj mu, pomyśli, że jest złoty deszcz. Już się obudził, dobra, spadamy.
Oj, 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 uciekamy szybko, szybko, szybko. Siadaj, siadaj. Szybko, bo biegnie.
Ty, tam mógł być licznik w garbusie.
Kurde.
Dobra, jedź.
Ten jak zwykle nogi rozłożył, kurde, jak u siebie.
To jest kanapowa fura z Cadillac, a nie jakiś nie wiadomo co.
Ty, ale weź zjeźdź na asfalt. Czemu ty jedziesz takim samochodem po offroadzie?
Albo mi coś tłukło i sprawdzam, czy dalej tłucze.
A.
Może się naprawiło. Jakbym miał radio, bym dał głośniej radio.
Hopowi coś tukło, jechał offroadem z nadzieją, że jakiś kamień mu to urwie.
Cały czas tłukło.
Cały czas tukło. <laughs>
Ale to tak tłukło. Ani spać, ani się położyć. No co tu zrobić?
Dzień i noc. <laughs> Ja się powiem tak, wyciąć to z kontekstu i ktoś by pomyślał, że jesteśmy nie do końca zdrowi.
Ale sąsiedzi wiedzą, że jesteśmy nienormalni.
<laughs> No coś, sąsiedzi jak nas słyszą, to muszą mieć taki... <laughs> Kto tam mieszka? <laughs>
Szczególnie jak śpiewam Łomaha!
Łomaha. Nie, to łubu to bardziej brzmiało, jakbyś był trochę chory.
Jak?
<laughs>
Nie! Miał
No nic nie ma, sama trawa zielono, kurde, uschnięte drzewa i słupy.
wzniesienie z trawą. A za wzniesieniem z trawą
Jest wzniesienie z trawą i uschnięte drzewo. Takie samotne obok słupa.
zamaskowane drzewo. Ono udaje takie uschnięte i ten, żeby nikt się nie wczepiał.
Ty! Ty! Patrz!
Ty co? Ty to widzisz?
Tak, widzę to! Co to jest?
Wow! Zaczekaj, bo kurde, może mieć wypadek.
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie ty jesteś?
Zawiesiło mnie.
Okej, kieruję. Zniknąłeś mi z samochodu. Wróciłeś po crashu?
Nic nie widzę.
Jak nic nie widzisz?
Łomaha.
Nie masz łoma. Ja ci pokażę, gdzie jestem. Patrzysz, patrzysz?
No.
Albo iść pod ziemią.
O, <laughs> się wyłaniam jak krążownia, jak ubot, ty.
Normalne, że z podziemi Cadillac wyjeżdża.
Ty, to jakaś kopalnia jest. Ty, ona schodzi w dół.
O cholera.
To jest jakiś kopalnik, a tutaj trochę się nasyfiło. Dlatego tak.
Ja, ty, idziemy?
Co my tu mamy? Tu jest jakiś przycisk.
A to jest chyba dopiero do wyjścia, bo tutaj raczej się tego nie da kliknąć.
Ty, on tu w dół prowadzi, ty.
A tutaj furadzi w dół, ty.
Ty, ej, pierwszy... Stój, stój, Ami, stój. Czaj, czaisz? Czaisz? Czaj.
Co?
Pierwszy raz, czaj. Pierwszy raz w historii tej serii schodzimy pod ziemię.
No, idziemy na prawo.
Jeszcze nigdy nie byliśmy. Dawaj, dawaj, zwiedzamy. Ty, jak co, jak nas tu jakiś kurde ten?
Ty! Skinwalker jak będzie?
No, to ja mam kałacha, ty.
Ej, jakie tu są, możemy się zgubić.
Ty bez kitu, co jak nie wyjdziemy? Weź okruszki rzucaj.
O!
O kurde, ty.
O! Kurde! Ty, tutaj jakiś handle, to jest dziupla handlarzy rogalików, pa!
Widzę właśnie, ciekawe czy dobre. Dobre, tylko suche. Ty co oni tu kamień wykopują?
Rogaliki stary robią.
Ty, ale ile tu jest beczków? Beczek po alkohol.
Gaz.
Olej, alkohol.
O, o.
Co?
Włączyłem prąd.
Olej. Co ty tam kliknąłeś? O, gaz tu jest. Diesel, gaz, olej. Ty, i to jest chyba na... Tak, to jest ta winda. Ty, ale znaleźliśmy szybko wyjście. <laughs> Dobra, ale czekaj, ty, możemy sobie wziąć jedną beczkę gazu, dolejemy. A ty, ej, wjeżdżasz sam.
Mogę
Dlaczego?
odwjeżdżać? Nie mogę odwjeżdżać!
U mnie sam jedziesz do góry.
No tak, czekaj, może będę mógł wrócić.
Ale sam w sensie, że w powietrzu.
Tak, mogę. Aha. Bo to jest antygrawitacyjne.
Ja tu zostawiłem ten, zostawiłem beczkę.
Pa.
Idziemy jeszcze zwiedzać, czy nie?
Ta, dawaj.
Myślisz, że coś jeszcze tam będzie?
Może być. Ja włączyłem światło, to będzie lepiej.
Ale tu cały czas jasno jest przecież.
Ale nie było tak jasno, tak jak teraz jest jasno.
Było jasno, tylko ty miałeś ciemno. Czekaj, tu jest ten, to nie. Tędy możemy. I to prowadzi do góry.
Tędy przyszliśmy chyba.
Nie wiem, nie wiem, możliwe. Ale tu są jakieś inne. Tu coś jest, patrz. Tu jakaś drabina.
O kurde, to jest jeszcze głębsza jakaś akcja.
Dawaj, dawaj. Próbujemy. Da się zejść, to dobrze.
Aha.
Aha. Dobra akcja, dobra. Kurde, tajemnicza, tajemnicza jaskinia na środku pustyni.
Mi się wydaje, że to jest po prostu tutaj, wiesz po co to jest?
Po co, po co?
Ktoś przychodził, klękał i klikał B.
Co?
No co masz pod B?
A, że wychodek, no możliwe. Ty, ale to wszystko prowadzi tutaj do tego jednego. Czyli to jest ten główny pokój taki. Dobra, ale powiedz mi, czy my tutaj coś próbujemy stąd zabrać, czy coś, bo...
Pytanie, co jest w skrzynkach.
No nie wiem, czy bym chciał sprawdzać skrzynki. Tam jest kapelusz, co my tu mamy? O, światło, światło wezmę akurat. Światło jedne, światło drugie, tu wykrywacze jakieś.
<laughs> Rozwala skrzynki. Ty, tutaj piłki są. Oj, lalka jakaś.
Baba ze skrzyni!
Ło, ło, ale FPS-y spadają. Tu nogi, tu widzę stopy, stopy tu widzę.
Dobra. Ja nie chcę zaglądać, co tam jest. To tutaj się grube rzeczy działy.
Co, odjeżdżamy? Bo tak trochę powiem ci.
Ludzie w skrzynkach i w ogóle.
Odjeżdżamy, bo tak trochę powiem ci, że tu tak...
Uciekamy stąd. A u mnie wpadłeś pod ziemię, fajnie.
Kurde, co ty gadasz, że włączyłeś windę, jak nie włączyłeś? O.
No włączyłem.
Ty, ja dopiero teraz prąd włączyłem, lol. Każdy ma swój prąd.
Co ty gadasz?
No.
Jo, <laughs> dawaj połączymy, będziemy mieli dwa prądy.
<laughs> Dobra matma, dobra matma. 1 plus 1 równa się 2. Ej, ale poczekaj, weźmiesz tą beczkę. Wjeżdża z tobą beczka?
Nie. Ja już tu stoję.
Ale tu, o, pa, pa, pa. Ze mną, pa, pyk. Przede mną beczka jest. Nie, nie masz?
Nie widzę.
Czekaj.
Nie.
Pyk.
Ło! Żeś wyczarował beczkę!
<laughs> Widzisz, kurde? Umie, uczyłem się.
Copperfield!
Copperfield. Ty! Zabrali nam tą, kampera nam zabrali. Kto ukradł kampera? Gdzie jest kamper?
A może on wybuchł, tak? Ten <laughs> silnik.
A może. <laughs> Może tak być.
Ale ty, a no stary, nie zapominaj, że nam potrafił wybuchnąć ten kamper, jak jechaliśmy na przykład. W sensie rozpadał się na części.
A, no, no, no. Było. Ty, tu jest tego, Fafik, bierzemy ale on i tak wypadnie w sumie. Weź zatankuj ten, zatankuj nam tu samochód, bo ja nie mogę.
Ja wiem jak... Mamy dużo paliwa, po co już tak koło.
Ale no trzeba dotankować, no chłopie. Ci mówię, braknie.
Ja wiem jak Fafika przymontować. Patrz, Fafik to lubi wiatr we włosach, to on tutaj w sierści w sensie.
O, gaz, pyk. Ja tu dolewam, ja nie pozwolę jechać z niepełnym bakiem, chłopie. O, git. A bo Fafik to jest nasz namierzajnik tu na dachu, ty. Ty, dobrze, dobrze, nie zawracaj, dobrze. Ty, co ty robisz? Musiał tam wjechać.
Grad będzie padał.
Grad? Kurde, dobra. Rzeczywiście, chmurzy się, chmurzy się. Zaraz będzie padać.